Minecraft, ale co suba, ginę. Dobra widzowie, mamy proste zadanie, tak? Musimy znaleźć diamenty w dzisiejszym shorcie, a wy pod żadnym pozorem nie możecie stawić żadnego suba, bo ja chcę ten challenge wygrać i tam oczywiście mamy wioskę, więc do tej wioski biegniemy. Naprawdę? Proszę was, dajcie mi dojść do tej wioski, dobra? No bardzo chcę tam dojść, no. Oj, zaraz się pogniewamy, nie możecie stawiać suba, widzowie. Dobra, jestem w tej wiosce, ale nie widzę tu nigdzie kowala, ale na szczęście tu na górze jest opuszczony portal, więc szybko do niego pójdę. Dobra, jeszcze trochę i będę mógł otworzyć skrzynkę, która się tutaj na górze znajduje. Dobra. Co? Dobra, jestem już tak blisko. Ała, magma. I co my tu mamy? O, jakie dobre itemy. Dobra, teraz to na pewno uda mi się znaleźć diaksy. Na pewno mnie nie pokonasz. No, bo widzowie to zrobili. Jest! I mamy 4 żelaza. Oby nikt w tym momencie nie zostawił suba, naprawdę. <laughs> Oj, widzowie, ten challenge jest naprawdę bardzo trudny. <gasps> Diamenty! No nie, naprawdę.